Yo, siemanko, witam w moim vlogu, którego obiecałem rok temu, równo rok temu. Natomiast ze względu na kilka moich prywatnych spraw, a także zawodowych, musiałem go trochę przesunąć w czasie. Tak więc witam kilka dni później niż 11 listopada i nie przedłużając, zaczynajmy. Teraz przenosimy się na ekran mojego komputera, żeby podsumować sobie ten rok i dodać kilka komentarzy względem tego, co się działo w zeszłym roku i jak wyglądało. Dowiecie się też również moich planów dotyczących tego roku, moich projektów i różne takie rzeczy, jeżeli Was to interesuje. Tak więc zostańcie do końca.
Witam na przeglądzie, co się działo u mnie ostatni rok. Jakość mikrofonu będzie średnia, ponieważ nie mam tutaj żadnego ze sobą, a jestem w swoim mieszkaniu i wszystko nagrywam na mikrofon MacBooka. Otóż siedzę w sypialni z kocem na głowie po to, żeby była lepsza jakość dźwięku i zobaczymy, jak sobie ten mikrofon tutaj poradzi. Zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, o której warto wspomnieć i warto tutaj omówić, będzie Spotify, czyli co się działo ostatni rok u mnie na Spotify'u. Dobra, jak widać tutaj u mnie na profilu, najwięcej zdobył odtworzeń Annual i to głównie jemu zawdzięczam dużą ilość odtworzeń, a także słuchaczy na moim profilu. Tutaj warto nadmienić, że była to piosenka zrobiona zupełnie przez przypadek i naprawdę dla beki. Któregoś dnia przyszedł do mnie MIERNØ i sobie tak siedzieliśmy, gadaliśmy, graliśmy. Ogólnie było to towarzyskie spotkanie, no i się śmialiśmy też z muzyki, między innymi z fonków, jakie one są proste, niekiedy prymitywne, ale mają to coś. I wpadliśmy na pomysł, to dawaj, chodź pójdziemy do sypialni, czyli tam, gdzie stał mój komputer i zrobimy własnego fonka. Dosłownie 10-15 minut zrobiłem całą piosenkę, natomiast on w 20 minut jeszcze nagrał i napisał tekst do tego. Całość zmiksowaliśmy tam powiedzmy w 30-40 minut, po półtorej godziny piosenka była skończona. I jak widać, okazała się dużym sukcesem, głównie za sprawą kanału Trash, który nas wrzucił na YouTube'a i to tak naprawdę głównie dzięki niemu piosenka stała się wiralem. Po dzień dzisiejszy non-stop przybywa jej wyświetleń i ta wartość rośnie. Później podłapali to różni gamerzy, głównie z Counter-Strike'a, ale też nie tylko. I zaczęli wrzucać to na swoje Twitche podczas jak grali, czy robili jakieś edity z Counter-Strike'a. Tutaj można zaznaczyć takich czołowych dwóch graczy, ja wyświetlę ich nazwy, bo sam się nie orientuję. Natomiast z tego, co mi wiadomo, to są to profesjonalni gracze, którzy wygrywają jakieś zawody. Nawet jeden chyba z nich był mistrzem świata w Counter-Strike'u, więc głównie za sprawą ich ta piosenka też się wybiła i nadal zyskuje bardzo duże wyświetlenia. Natomiast warto tu też nadmienić, że wiele piosenek moich zdobywa też równie dobrze piosenki. Mamy tutaj przykład Tear Me Apart, wydane we wrześniu, które generuje od 6 do 15 tysięcy odtworzeń miesięcznie i naprawdę ma się dobrze. Natomiast wracając do Annuala, bardzo ciekawe jest to, że piosenka ma bardzo dużą ilość odtworzeń i save'ów, natomiast jeżeli chodzi o playe, to ta piosenka w ogóle nie generuje algorytmu, co jest dla mnie dziwne, ponieważ powinna generować wysoki współczynnik algorytmu ze względu na to, że zasięgi głównie tej piosenki są z bibliotek słuchaczy, a nie na przykład z zewnętrznych playlist, więc to dla mnie jest dziwne. Natomiast inne piosenki tutaj bardzo dobrze też sobie u mnie radzą, na przykład też The Void i Candy Shop, czyli dwie moje dużo starsze piosenki. W tym roku dostały jakiegoś boosta, ludzie zaczęli się nimi interesować. Być może też za sprawą reklam, chociażby zostałem zasupportowany przez Rolls-Royce'a czy Land Rovera w ich filmach prezentujących ich samochody. Warto też tutaj nadmienić, że w Spotify'u pojawiła się opcja Engagement, która pokazuje jeszcze bardziej szczegółowe dane naszego odtworzenia. Fajną rzeczą tu jest tutaj, chociaż to można samemu wyliczyć, współczynnik słuchaczy na odtworzenia, zapisy, ile w danym dniu ktoś dodał nasze piosenki do save'ów i ile ludzi dodało danego dnia przez ostatnie 28 dni nasze piosenki do swojej playlisty. Jest to takie fajne, małe udogodnienie. Również można to posegregować na zasadzie źródła tych streamów. Fajnie też tutaj moje konto się rozwinęło pod względem źródła streamów. Mam bardzo duży współczynnik odtworzeń piosenek, które ludzie zasejwowali sobie u siebie, czyli z ich własnych bibliotek, co jest bardzo istotne, ponieważ nie są to playe z jakichś różnych innych playlist, więc widać, że ludzie mają świadomość, kogo słuchają. Natomiast jeżeli chodzi o kraje, no to tutaj niezmiennie Polska na 12 miejscu, pierwsze Stany Zjednoczone, potem Rosja, Niemcy, Holandia, Ukraina. Tak samo z miastami, chociaż Warszawa tutaj na wysokim miejscu, jest to pierwsze polskie miasto, które mnie najbardziej słucha, 364 osoby aż. Natomiast i tak w Moskwie mam najwięcej, głównie prawdopodobnie za sprawą Fonku. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to bardzo chciałbym Wam podziękować za wbicie 1000 subów i zachęcić Was do sprawdzania, ponieważ mam zamiar publikować więcej treści na YouTubie, więcej jakichś making offów, jakichś vlogów ze studia czy coś w tym stylu. Oczywiście nie będę robić tego często, bo jednak głównie zajmuję się muzyką, natomiast wideo zawsze mnie kręciło i chciałbym robić więcej tego rzeczy, więc jeżeli widzę, że nawet to obejrzy 200-300 osób, to z chęcią zrobię taki odcinek. Tu możemy sobie prześledzić moją całą jakby historię. Jak zaczynałem w 2011, to jak widzicie, miałem niezbyt wiele tych subskrypcji. Dopiero w 2013 miałem bardzo duży skok i ten bardzo duży skok zawdzięczam mojemu koledze youtuberowi. On się wtedy nazywał RAF92 i nagrywał gry komputerowe. Miał na swoje czasy nawet, czyli w 2013 nawet sporo subskrypcji. Teraz już aktualnie nie prowadzi tego kanału na YouTubie, natomiast otworzył swój kanał, gdzie mówi na temat Japonii i różnych ciekawostek z nią związanych, ponieważ już od kilku lat mieszka w Tokio i stamtąd też pracuje. Chciałbym Was też zaprosić na jego kanał. Czasem też używam moich piosenek, podsyłam mu, żeby sobie użył w filmiku. Następnie do mniej więcej 2015-16 przestałem już cokolwiek robić na tym kanale na YouTubie, nic nie robiłem za specjalnie, aż nawet w 2016 poukrywałem wiele filmów swoich, dlatego nie mamy tutaj żadnego przyrostu. Dopiero jakoś koło mniej więcej 2019 roku zacząłem wrzucać coś, publikować, 2020 I to konto zaczęło powoli odżywać aż pod koniec 2020, gdzie już to konto zaczęło sporo rosnąć, a to ze względu na to, że pojawiały się i też vlogi, ale przede wszystkim wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, że wiele firm takich znanych właśnie typu Sony czy Rolls-Royce zaczęło używać mojej muzyki w swoich reklamach, czy też tu wchodzi dużo, dużo więcej marek, czy też youtuberów. Ale i także pamiętam, że pod koniec 2020 roku robiłem w miarę regularnie streamy, na których grałem na konsoli. Może kiedyś do nich powrócę. Do streamów na pewno, ale czy z grania, to jeszcze zobaczymy. Tak więc to był YouTube. Natomiast ostatnie dwa aspekty, które chciałem jeszcze poruszyć, będą to dwa kanały, czyli Seven, czyli wiadomo, mój taki mini kolektyw, mini label, chociaż labelem to nigdy to nie było. Jeżeli chodzi o Seven, w tym roku zaczęliśmy współpracę z Iteracją, czyli Iteration Audio. Jest to polski label, który wydaje taką najczęściej ciężką muzykę basową i od teraz głównie się wspieramy w różnych wydaniach, czyli ja pomagam im też z promocją, z różnymi projektami, wrzucam też na kanał Seven ich wydania i mniej więcej w taki sposób to wygląda, więcej szczegółów nie będę zdradzać. Kanał Seven przeszedł głównie na muzykę basową, ale też przeszedł na stronę eventową, że tak powiem. W zeszłym roku udało nam się zorganizować bodajże 3 eventy, w tym jednym współpracowaliśmy z krakowskim DNA Productions i pomogłem zorganizować ich event, właściwie pierwszy w tamtym roku, dotyczący muzyki basowej, a właściwie konkretnie dubstepu, riddimu i odmian, tylko tego cięższego. Natomiast na początku tego roku również udało się zrobić drugą imprezę z tej serii, czyli Próżnię 2 o podobnym klimacie z perfekcyjnym nagłośnieniem. Po prostu to trzeba zobaczyć na własne oczy. To, co tam było i jeżeli chodzi o wizualne aspekty, to było na najwyższym poziomie, jakim kiedykolwiek grałem, a grałem nieraz w dużych klubach, czy to w Warszawie, czy w Bydgoszczy, nawet o dziwo, <laughs> czy w Radomiu, czy nawet na Ukrainie. Te kluby wszystkie i te wszystkie imprezy były dużo, dużo w tyle, ale co ja będę się tutaj rozgadywać, po prostu zobaczcie sami koniecznie aftermovie z Próżni dwójki albo vlog u mnie, ale aftermovie robi lepszy efekt. Tak więc w tym roku Seven jest skupiony na wrzucaniu głównie wydań ciężkich, basowych na swoim kanale na YouTubie, głównie z Iteration Audio, a także kwestie eventowe, czy też paczki, bo niedługo jakaś paczka EDM-owa, że tak to nazwę, basowa, pojawi się również w Seven i będzie to prawdopodobnie darmowa paczka, więc polecam śledzić kanał. Natomiast drugim moim projektem, którym wraz z Pafem i Maxem z Synestezji odpaliliśmy, jest to kanał na YouTubie. Póki co jest to kanał, bo na chwilę obecną testujemy, można powiedzieć, algorytmy i YouTube'a i go sobie powolutku rozwijamy. Tak naprawdę kanał funkcjonuje normalnie od miesiąca, chociaż przygotowania trwały dużo wcześniej i mamy dużo więcej pomysłów na ten kanał. Jest to kanał Sekret i bardzo serdecznie polecam, ponieważ rozdzieliłem tą muzykę z Seven i wiele jakichś piosenek lżejszych, że tak to nazwę, bardziej melodyjnych, bardziej też niekiedy chillowych, wokalnych, emocjonalnych będzie pojawiać się na tym kanale, więc bardzo serdecznie zachęcam do sprawdzenia tego kanału. Tak jak mówię, powoli będziemy wprowadzać nasze kolejne pomysły. Na chwilę obecną wrzucamy głównie muzykę, ale też zobaczcie sobie ten kanał, bo na pewno dużo przedpremier, jeszcze przed premier, nawet nie premier, pojawi się mojej muzyki na tym kanale i raczej głównie będzie pojawiać się na tym kanale, więc serdecznie zachęcam, bo kanał naprawdę dobrze prosperuje i przez ten miesiąc już te filmiki niektóre nawet potrafią zdobyć jakieś wyświetlenia. No i to chyba byłoby na tyle ode mnie, to co wszystko się działo u mnie. Ja, jeżeli chodzi o mnie, to mam dużo, dużo, dużo planów dotyczących muzyki. Bardzo mocno wystartowałem w tym roku, bardzo dużo muzyki będzie ode mnie. Jutro będzie epka z Miernem, będzie to 5 utworów plus jeden tajny. Nie wiemy jeszcze, co z nim zrobimy, na pewno będziemy na koncertach go grać. A jest to taka wersja VIP, bardzo śmieszna, jednej piosenki, a czy śmieszna, no zobaczymy. Natomiast na początku marca pojawi się kolejna epka, taka moja, bardziej filmowa, melodyjna, z wokalami, ale będzie to nadal elektronika, więc się nie bójcie, ponieważ <laughs> to będzie elektronika, nie stricte muzyka filmowa. Coś z pogranicza trapu, wave. Fajnych też kolabów mam sporo. Jeszcze z jednych ciekawostek, to co mogę zdradzić, będzie też bardzo fajny klip. Jakoś może pod koniec marca się ukaże. Jest to mój kolab potrójny z dwoma zdolnymi producentami, ale i także już kilka kolabów mam pokończonych. Będzie też kompilacja jedna, ale tego wszystkiego dowiecie się w swoim czasie.
No i to wszystko, z czym chciałbym Wam się podzielić. Pewnie teraz doznaliście szoku, ponieważ jest to nagrywane na mikrofon z telefonu, a wcześniej było z tego komputera, który miał niby zapewnić jakość studyjną tych nagrań. Przekonamy się na filmie, raczej bym tak nie podejrzewał, ale do nagrania jakichś luźnych pierdół czy filmików. Myślę, że te mikrofony tutaj w tym najnowszym MacBooku spiszą się dobrze, ale to już Wy ocenicie. Wiadomo, nie jest to profesjonalna jakość, ale lepsza jakość niż brak tej jakości. <laughs> Tak więc ja z Wami się żegnam i to byłoby na tyle. Yo, do następnego. Widzimy się w następnych filmikach. W lutym chyba już nic nie będzie, ale w marcu na pewno coś wrzucę ciekawego. Yo.